Zrób ze mną dzisiaj makijaż do pracy, który trochę skoryguje też Twoje oko. Będziesz potrzebowała 4 cieni, kredki, dobrego tuszu i 3 pędzelków, więc do dzieła. Makijaż, który wygląda na mocno skomplikowany, ale pokażę Ci, jaki on jest tak naprawdę prosty w kilku krokach. Zostań ze mną do końca. Zaczynam od najjaśniejszego matowego, biszkoptowego cienia, który nakładam na taki płaski pędzelek do nakładania cieni i aplikuję od wewnętrznej strony oka, czyli wewnętrzny kącik, zarówno na górnej, jak i na dolnej powiece. Spowoduje to, że taki miałki cień, miałki, czyli taki drobno mielony cień, który nie ma żadnych drobinek, jest matowy, odświeży spojrzenie, pięknie się rozblenduje, pięknie się porozciera, nie robi plam, a nada takiej świeżości, nada takiego wypoczętego i zdrowego wyglądu Twojemu spojrzeniu. Na górną, jak i na dolną powiekę. Kolejny cień, trzeci, z kolei matowy, różowy. Nabieram na ten sam pędzelek, tym razem na szczyt tego pędzelka i będę go nakładała w załamaniu powieki. W załamanie powieki, czyli tam za gałką oczną, gdzie jest to zagłębienie, gdzie Twoja powieka za gałką oczną się chowa. To jest jedno miejsce, ale dodatkowo na takim otwartym spojrzeniu wyciągam go troszeczkę powyżej tego zagłębienia, żeby kiedy mam otwarte oczy, żeby go po prostu było widać. Czyli tak jakby dorysowuję sobie powiekę tutaj u góry, która tak naprawdę chowa mi się pod moim łukiem brwiowym. Robię taką chmurkę. Zmieniam pędzelek na taki skośny pędzelek do nakładania cieni i biorę ostatni z kompletu, najciemniejszy cień w kolorze takiej śliwki. Odbijam tym pędzelkiem w zewnętrznym końcu oka. Robię taką pieczątkę, tylko po to, żeby wiedzieć, jak daleko z tym cieniem mogłabym pójść, żeby oko nie wyglądało na smutne, jak daleko je nałożyć. Cień nakładam też wzdłuż linii rzęs, przyciemniając, zagęszczając je tym samym. To, że te cienie są tak drobno mielone, powoduje, że fantastycznie się blendują, fantastycznie się rozcierają. Praca nimi po prostu jest bardzo łatwa, bo tak naprawdę dobrze dobrane produkty, dobre produkty to jest klucz do szybkiego makijażu i dokładnego makijażu. Dokładam tylko intensywności koloru tutaj w zewnętrznym kąciku i zaznaczyłam też na otwartym oku ten dół mojej kości, mojego łuku brwiowego właściwie, żeby tutaj to miejsce zaczęło delikatnie znikać. Tym samym pędzelkiem jeszcze zaznaczę zewnętrzny kącik na dole oka I wracam do pędzelka, którym nakładałam wcześniejsze cienie, bo nim bardzo łatwo rozprowadzę, porozcieram ten ciemniejszy cień, stworzy się taka chmurka. Jeżeli masz taką potrzebę, jeżeli tak lubisz, możesz oczywiście wzmocnić sobie jeszcze zewnętrzny kącik. To wszystko w zależności od tego, jak mocny makijaż lubisz. On może być od takiego bardzo subtelnego, przez nawet taki mocniejszy, albo jeżeli masz wieczorne wyjście po pracy, to wystarczy tylko, że wzmocnisz zewnętrzny kącik, troszeczkę więcej koloru mu dodasz i ten makijaż już będzie makijażem wieczorowym. Więc już właściwie mam oko przygotowane i teraz ostatni, jedyny właściwie błyszczący cień z tego zestawu. Tym razem nie pędzel, tylko na palec i nakładam go w wewnętrznym kąciku na ten wcześniej położony jasny cień i przeciągam go przez większość powieki ruchomej, dochodząc do tego ciemnego cienia. One się mają tutaj ze sobą zazębiać. No i teraz jeszcze zagęszczenie całego spojrzenia i w tym wypadku będę potrzebowała kredkę. Ja używam kredkę czarną, plastyczną konturówkę do oka, ale jeżeli Ty nie lubisz takich intensywnych kolorów, jeżeli wolisz bardziej zachowawczo, to wybierz wtedy brązową. Brązowa też pięknie będzie w tym makijażu wyglądała. Zaznaczam sobie w zewnętrznym kąciku tylko taką końcóweczkę i wzdłuż linii rzęs, tak tylko do połowy oka zaznaczam kredką. I teraz uwaga, bo nie zostawiam jej w taki sposób, tylko biorę pędzelek w kształcie kuleczki i kuleczką rozcieram. Zwróć uwagę, jaki prosty jest ten makijaż, ponieważ nigdzie nie trzeba specjalnej precyzji. Wszystkie produkty rozciera się w takie chmurki. Powiedziałabym, <laughs> że to jest makijaż spod chmur, spod obłoczków, bo tu wszędzie rzeczywiście wszystko się rozciera na taką chmurkę. Tak samo kreskę, to jest taka rozdymiona kreska, przydymione spojrzenie i to samo z tą kredką jeszcze na dole w zewnętrznym kąciku, ale tylko tak ociupinkę zaznaczam. No i oczywiście biorę też pędzelek. Kredka, jeżeli tylko dasz jej chwilę zastygnąć, jeżeli poczekasz, aż ona zastygnie, nie będzie odbijała Ci się u góry na powiece, nawet jeżeli masz powiekę opadającą, ma formułę wodoodporną ta kredka, więc tworzy się taka chmurka, takie zagęszczenie rzęs właśnie w efekcie wodoodpornym, więc niczym, niczym Ci się po prostu nie rozmarzy. A do rzęs porządny tusz, tusz z taką grubą szczotką. Szczotka, która ma dwa rodzaje włosków. Grube włoski, które tworzą najpierw długość rzęsom, a później taka właściwie płaska część szczotki, gdzie ona daje objętość rzęsom. Zaczynam od długości, więc najpierw chcę, żeby rzęsy były wydłużone, żeby każda była rozdzielona. Tusz, który nie tylko maluje, ale również pielęgnuje, prowitaminy, które pielęgnują rzęsy. Rzęsy się nie będą kruszyły, rzęsy nie będą się łamały. To widać bardzo dokładnie podczas demakijażu. Rzęsy, które są najpierw wydłużone, a potem pogrubione. Tusz, którym możesz też budować grubość rzęs i długość tych rzęs. Jeżeli dołożysz drugą albo trzecią warstwę, to od razu to spojrzenie będzie jeszcze bardziej wyraźne. Tusz, który może być tuszem dziennym, ale może być też tuszem takim bankietowym na specjalne okazje. Wydłużone już jest i teraz zmieniam na tą część taką płaską szczotki. I tutaj staram się od nasady, to co jest ważne przy tuszowaniu rzęs, staraj się złapać rzęsy od nasady i takim zygzakowatym ruchem, takim ruchem w kształcie litery Z wytuszuj rzęsy, bo jeżeli będziesz je tuszowała tylko na samych końcówkach, to spowoduje to efekt przymkniętego oka, bo rzęsy będą obciążone, te końcówki będą obciążone, no i wiadomo, że jak są obciążone, to one przymykają oko, a Ty chcesz, żeby to oko po prostu było duże, żeby ono było takie otwarte i żeby było powiększone, bo sam makijaż, który już teraz wykonałam, to jest makijaż, który zdecydowanie powiększa oko, makijaż, który może być makijażem do pracy. No i tak wygląda efekt końcowy całego makijażu. Jedno oko i drugie oko, wszystko jest gotowe, usta są pomalowane. Produkty, których użyłam, to jest dobry tusz, to jest wodoodporna kredka, która wcześniej jest plastyczna i możesz nią sobie pomalować oczy tak, jak lubisz, na przykład w efekt takiej przydymionej kreski. 4 cienie idealnie miałkie, takie, którymi łatwo się pracuje i 3 pędzelki do oczu. Te kilka produktów, dzięki tym kilku produktom stworzysz właśnie taki makijaż. Jeżeli masz ochotę dopasować dla siebie kosmetyki, napisz do mnie w wiadomości prywatnej. Możesz je u mnie też zamówić.